Samochód kupiony, komplet pięćset dwadzieścia funtów. No nie wydam tyle kasy teraz na opony, bo auto jest warte pięćset pięćdziesiąt, no ja pięćdziesiąt, no ja za pięć stów kupię opony. Muszę poszukać gdzie indziej. Przyjechał materiał i tak przyoszczędziłem. Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Odkrywca Goblin. Ja mam na imię Dawid. Kolejny dzień, kolejne przygody. Melduję Wam się z garażu. Końcówka przygotowań do pracy przy budowie kampera i od tego zaczniemy odcinek, na pewno łączony, więc z kilku dni. Nie przedłużam wstępu, zapraszam Was serdecznie do oglądania. Miejsce do streamowania gotowe. Zostało mi jeszcze do ogarnięcia kilka spraw technicznie. Obraz i dźwięk, więc kamera, mikrofon, dobry internet i niedługo pojawi się na moim kanale pierwszy taki konkretny stream z tego miejsca, z pozycji komputera. Dziękuję Wam przeogromnie za Waszą aktywność, wszystkie komentarze, miłe słowa wsparcia. Nie ukrywam, że to, co tutaj widzicie i te wszystkie zmiany w ostatnich kilku tygodniach, to w dużej mierze dzięki Wam, więc jeszcze raz wielkie dzięki również osobom, które wsparły kanał Odkrywca Goblin w poprzednim live'ie. Udało mi się kiedyś złapać raz do gazety z Mańkiem. Pierwsze wspólne kopanie, złota moneta, anglosaksoński skit i kilka hammerów. To znalazł Maniek, a co znalazłem, to wam, co znalazłem ja, to wam za chwilę pokażę. No to właśnie znalazłem tamtego dnia. Dla ciekawych, jak to wygląda z mojej perspektywy w czasie nagrywania dla Was transmisji. Sporo miejsca jeszcze zostało na ścianach i gdyby ktoś z twórców na YouTubie albo ktoś prowadzi jakąś działalność, firmę, rozwija się, chciał przykleić tutaj swoją naklejkę, to pisać na Facebooku, wysyłać, z chęcią przykleję. Wózki, które oglądaliście w poprzednich odcinkach, gotowe. Myślałem, żeby zrobić najazdy i wyjeżdżać do samochodu wózkiem, ale coś Wam pokażę. To mam budować najazdy, tracić materiał i swój czas. Po temacie. Robię elektrykę, kończę, ściągam wózek, odkładam na miejsce. Miło, przyjemnie, tak jak ma być. Piłę w kartonie, którą widzieliście w poprzednim odcinku, złożyliśmy wczoraj z Marcinem. Nie odpalałem jej jeszcze, bo zostało mi kilka, kilka. Jeden element i śruby z podkładkami. Nie wydaje mi się, żeby dawali zapasowe, więc coś pominąłem. Muszę wrócić z powrotem do instrukcji, sprawdzić to wszystko, no bo nie chcę stracić łapy. <laughs> Jak ktoś wie, od czego to jest, to możecie pisać w komentarzach. Nie jest wielka, ale do tych płyt meblowych małych, które mam, tak naprawdę kilka sztuk do docięcia przy całej budowie kampera w zupełności wystarczy.
Ukośnica i piła miała stać w zupełnie innym miejscu, ale tak jak widzicie, po zaparkowaniu samochodu już tego miejsca nie zostało wiele, ale na tyle, żeby wygodnie pracować, dlatego przesunę to jeszcze w prawo i zostaje to tak jak jest. Kupiłem takie wiaderka na ścinki, bo chcę kupić taki kominek ogrodowy i na pewno mi się to później przyda. No i odkurzacz. Zatem też muszę jak najszybciej się rozejrzeć i coś kupić, bo jak zacznę pracę, to będę miał wszystko zawalone w trocinach. Puzzle, które mi zostały z gumy na podłogę, wykorzystałem i dałem z tej strony. Narzędzia gotowe, wszystko posortowane. Można zaczynać pracę. I teraz w skrócie, jak będzie wyglądała zabudowa tej renówki. Mamy krótki samochód, dlatego łóżko zrobię na szerokość metr dwadzieścia m. Wyleci stąd ściana grodziowa. Fajnie, że w tej renówce jest składany fotel boczny pasażera, bo za chwilę Wam to pokażę. Po wyrzuceniu ściany grodziowej i złożeniu tego fotela jest łatwy dostęp do kabiny kierowcy. W razie jakiegoś zagrożenia można odjechać w każdej chwili. Po zrobieniu bocznej ściany pod łóżko wleci tutaj kuchnia na wymiar. W standardzie lodówka, umywalka i kuchenka, szafki nad głową. Na rozsuwanych drzwiach wleci okno, skrzynia po lewej, po prawej stronie, wszystko w rustykalnym stylu, drzwiczki do garażu i tam toaleta chemiczna. W zestawie standardowo solary, baterie, ogrzewanie. Także myślę, że pod taki angielski rynek jak najbardziej. Pytacie często i mówicie o toalecie, nie będzie tutaj prysznica. Przeinwestowałem renówkę, poleciałem ze Sprinterem. Tak naprawdę ostatni dzwonek, żeby się od tego odbić, dlatego zrobię to, co się wcześniej sprzedawało dobrze. Tak wygląda fotel po złożeniu. Jak wyleci stąd ściana grodziowa, będzie łatwy dostęp do kabiny kierowcy. Pytaliście o to zielone. Prawdopodobnie drzwi były długo nieotwierane, dlatego się zrobił taki nalot, ale do wyczyszczenia. Mówiłem już kilka podstawowych rzeczy do budowy tego kampera, ale budowę i tak zaczynam dopiero od pierwszego grudnia. Myślę, że będzie trwała od czterech do sześciu tygodni maksymalnie. Dlaczego od grudnia? Dlatego, że widz do mnie przyjedzie i pomogę mu z... Wystartujemy wspólnie z budową jego kampera, wstawimy okna, jakąś podstawę elektryki i później będzie działał już sam, więc myślę, że kilka dni nam w zupełności wystarczy. Kupiłem solar z tego, z, z drugiej ręki, z ogłoszeń lokalnych, więc zamówiłem kable do e, solarów. Sporo, bo ja później te kable też używam do elektryki, żeby sobie tam podłączyć trochę, więc z zapasem. No i zobaczymy, co mamy w kolejnych paczkach. Kleję do okna. Mam już boczne i dachowe, więc tak naprawdę mógłbym nawet już dzisiaj zaczynać pracę, bo od tego zawsze boczne drzwi, później okna, elektryka i zaczynam izolować. I tu prawdopodobnie przyszła mi kuchenka, którą sobie zamówiłem do garażu, bo będę tutaj spędzał sporo czasu i chciałbym sobie ugotować coś na ciepło, podgrzać.
Jakąś jajcówę zrobić. Nic specjalnego, tam trzydzieści parę funtów za to zapłaciłem. Tak to wygląda. Myślę, że w zupełności wystarczy, żeby sobie coś tam, jakąś kiełbasę na ciepło zrobić. Fajna sprawa. Mam do tego teraz miejsce, więc będę korzystał z tych wszystkich rzeczy, które wcześniej nie mogłem. Wieczorna Sielana. Dawno nic nie oglądałem. Na Netflixie odpaliłem serial Wikingowie. Świetna zapowiedź, zatrzymałem. Fajne wprowadzenie, intro i przede wszystkim lektor, który opowiada krótką historię i kończy słowami gdzieś nieopodal, wioska gdzieś nieopodal Londynu. To niesamowicie pobudza moją wyobraźnię, jeżeli chodzi o tematykę poszukiwań detektorem metali. Ja wam o tym nie mówiłem, ale to takie w mojej głowie top jeden znalezisk, znaleźć coś, co należało do Wikinga. Nie wiem czemu, ale ta epoka i historia Wikingów leży mi jakoś blisko serca i nie potrafię tego wytłumaczyć, dlaczego tak jest. Inne epoki, zupełnie inny odbiór, a ta historia, czy to książki, czy film wciąga mnie niesamowicie tak, że podejrzewam, że jak obejrzę jeden odcinek, to pracę na garażu opóźnią się do stycznia, dopóki nie przerobię <laughs> całego tematu, bo tak było w, w, no wcześniej, jak czytałem czy oglądałem, robiłem książkę w, tak naprawdę w kilka dni. Puszczam i dam wam znać, jak, jak mi to wlazło, ale jestem przekonany, że weekend mam z głowy. Mamy dzień kolejny, na budziku pięć stopni, nad ranem już były przymrozki. Jedzie za mną brat Karoliny, Sławek. Jedziemy do Halfordsa kupić jakąś chemię i na garaż posprzątać samochody. Zobaczymy, co dzisiaj dzień przyniesie.
Haj. Coś mi trzeszczy jak jadę, nie wiem, co się dzieje.
No i taki klops.
Czy nie?
Taka leśna droga, przymrozek.
Nie, nie tutaj.
Tu chyba, bo tu jest ślad.
No, no jest, patrz.
To tak wysoko wleciałeś?
Nie no, nie, no, no mówię ci, auto było tak, kurwa, nie?
To to?
Nie no, to by było... Czekaj.
Nie, no to to.
Nie no, to jest to, tylko patrz, jakie roztrzaskane. To jest kurwa koniec, nie?
Nie, to czekaj, zaraz to weźmiemy, może nam się to uda jakoś sklejać. Ej, to wysoko wleciałeś.
No. No na to się, na to, o to drzewo, patrz. O to drzewo.
W tym plastiku było mocowanie do klaksonu. No i spadł, jak w porządnym garażu, na trytytki. Będzie trzeba to zamówić. Opsa. Dostawałem od was mnóstwo komentarzy, że te regały nie wytrzymają obciążenia. Belki mają ponad trzy metry, regały poskręcałem razem. Ciężar się rozłożył, jak widać, ponad trzydzieści sztuk, błazeria, panele, mnóstwo drobnego materiału i nic z tymi regałami się nie dzieje, a wybrałem najtańsze, jakie były na eBayu.
No gdybym do jednego regału nakładł jakieś akumulatory, ciężkie rzeczy, podejrzewam, że mógłby się pojawić problem, ale w tym przypadku spełnia to swoją rolę. Dobra, przyjechało okno i z oknem, nie tyle co z oknem, ale będę miał zabawę przy drzwiach, bo muszę rozebrać ten zamek. Trochę szkoda, bo jakieś dodatkowe bezpieczeństwo, ale okna do połowy mi się zupełnie nie podobają. Zamówiłem pełne. Tak jak ta linia biegnie, wleci, więc będę musiał to usunąć. Spolerowane już nie wygląda tak źle. Kupiliśmy taką pianę aktywną do tapicerki, a w sumie dwie. I zobaczymy, czy to się sprawdzi, bo no zmęczona jest ta tapicerka. Taki jasny welur kiedyś był. Andrzej, co ci się tu wylało?
Gdzie?
Tu.
Jakiś juice.
Juice. Szału nie ma, ale jak widać jest dużo lepiej. Cuda niewidy się dzieją na tej drodze. Jest ze mną Darek Wic. Przyjechał, działamy przy kamperze. No i co? Sławek w sobotę drapnął pobocze. A Darek dzisiaj lusterko zrzuciło go z drogi. I o. O tego jeszcze nie było. Fala nieszczęścia. Wylatuje dzisiaj ściana grodziowa, wstawiamy okno. Do wstawienia mamy daszki, czekamy jeszcze na solary. Ta ściana grodziowa wylatuje, zrobimy drugą z okienkiem, bo będzie sporo podróży po Europie. Mamy Anglika, więc to okienko na pewno umożliwi widoczność. Duża łazienka, ogólnie o zabudowie to Wam może opowiem trochę później w kolejnych odcinkach, bo kilka dni prac przed nami. Tutaj wleci elektryka, też taka ciekawostka. Na pewno ogrzewanie i na pewno dwie baterie. Na ścianie będzie wszystko, co potrzebne. Zobaczycie to sobie w materiale. Ja już nie przedłużam, ustawiam timelapsa i bierzemy się za ściąganie tego wszystkiego. Tak, ściany mamy. O! Ci kurwa mówiłem przed chwilą, zobacz. Się do kamery nagrywa, dopiero co my gadali, że kasa leży zawsze po tym. Powiem wam, że ta kuchenka to tutaj zrobiła zarąbistą robotę. Smacznego.
Waves from an F M dial. Sounds like summertime.
Trzeci dzień prac w trakcie. Lewe okno wstawione, gniazdo zewnętrzne. Prawa strona przygotowana pod kolejne okno. Za chwilę skręcimy ramkę. To jest dwa trzynaście rocznik, tak? Jaki masz przebieg w tym aucie?
sto dwadzieścia sześć teraz.
sto dwadzieścia sześć tysięcy, więc no jest dobrze. Co?
Posłuży jeszcze.
Hopsa. Artysta ze mnie żaden, ale wystarczy, żeby wytłumaczyć. Mamy long wheelbase'a, łóżko. Teraz tak, mało kto się decyduje na łóżko w Sprinterze na szerokość, bo mamy po skończonej zabudowie metr siedemdziesiąt sześć, ale Darek ma metr siedemdziesiąt dwa wzrostu, więc jak dla niego najbardziej tak. Poza tym podniósł sobie też podłogę styrodur piątka na kantówkach, więc ma dobrze wy-, wyizolowaną podłogę. Łóżko będzie podróżował sam na sto dwadzieścia, z tej strony mamy prysznic z łazienką, sto dwadzieścia do sto czterdzieści na osiemdziesiąt, więc jak na kampera to naprawdę sporych rozmiarów prysznic i łazienka, bo w środku będzie też toaleta chemiczna. Za tym wlatuje, już w tym widzi-, momencie widzieliście wycięte okno, więc wleci tutaj aneks, e, kuchnia i z palnikiem. Po drugiej stronie kuchnia z umywalką, jakiegoś kawałek blatu roboczego, no i po tej stronie dwie skrzynie, wysuwany stolik, można sobie popracować na laptopie, mamy łóżko, miejsce, gdzie, e, możemy sobie wygodniej siąść, zjeść, popracować na komputerze, kuchnia po, e, lewa, prawa strona, lodówka, palnik, umywalka, e, no i spora łazienka. Tak to będzie wyglądało. Elektryka, e, fajna, bo na Renogy i Solary i wszystkie podzespoły do tej, e, elektroniki będą z jednej, elektryki będą z jednej firmy, więc myślę, że będzie to wszystko hulało na takim fajnym poziomie. My tak naprawdę zamykamy dzisiaj tę pracę na jakimś tam dzisiaj do końca tygodnia na etapie wstawienia okien. To, co widzieliście, jeszcze zaraz wam pokażę, bo ta strona ściany grodziowej została też obita takim materiałem, więc jest skończona z, z każdej strony. Po ścianie grodziowej zostaje nam skończyć to okno, e, przeciągnąć jeszcze wszystkie kable, dlatego część izolacji jest zrobiona, część nie. E, no i Darek wraca do Polski, będzie już sobie w Polsce robił ściany, podłogi. Przyjechał do mnie tylko z rzeczami, który, z którymi tam miał troszkę obawy, jeżeli chodzi o wycinanie jakichś takich stałych elementów. No nie ma tutaj tak naprawdę zbyt dużego marginesu błędu, więc zrobimy to, co trzeba, a resztę już będzie sobie zabudowywał sam. A tak to wygląda z tej strony. Wycięliśmy płytę na wymiar, oklejone, y, tym materiałem, podbite. I z dwóch stron to wygląda naprawdę fajnie. Jest słabe światło, ale myślę, że to będzie na tyle widać.
Dopiero wleciała przeprowadzka, już pierwsze prace przy kamperze na zlecenie, a ogródek stoi. W sobotę muszę się za to wszystko wziąć i w końcu przywiozłem plandekę. Poskładać w jedno miejsce, przykryć, bo nie będzie co zbierać na wiosnę. Nieduży ten ogródek, ale myślę, że niedługo zobaczycie w nim jakieś zmiany. Jak tylko znowu dzień będzie dłuższy i pogoda, to porobię jakieś fajne skrzynie, posadzimy trochę sadzonek na wiosnę. No coś się na pewno będzie działo w tym ogródku. Mamy dzień kolejny, powoli budzę się, a w sumie budzimy się do życia. Ej, on ważył trzy kilo, jak go przywieźliśmy, teraz waży cztery tygodnie później koło chyba osiem z groszem, już może nawet i dziewięć. Chodź tu, on już jest już taki duży. Taki duży już jestem. Świetny jest. Rośnie jak na drożdżach i o to chodzi. Słuchajcie, jadę na garaż. Jutro kończymy pracę przy Sprinterze i wieczorem jadę odebrać, odebrać. Może nie wszystko Wam będę zdradzał, ale będzie odcinek pod tytułem kolejny mniej niż mini. No i potrzebuję coś na krótkie, jak jednodniowe wypady, więc możecie się domyślać, co się pojawi na kanale. W sobotę posprzątam maksymalnie do poniedziałku i we wtorek pełną parą ruszam już z budową, e, ruszam już z budową renówki. Ogarnę, powycinam okna, mam już cały materiał, pozamawiałem, wszystko przyszło, więc mogę startować. I to tyle, jeżeli chodzi o nadchodzące dni. Znam Was na tyle i wiem, że na pewno pojawią się komentarze odnośnie ściany grodziowej, czyli projekt Darka, że będzie żałował, po co ta ściana grodziowa tam i tak dalej, że tutaj na początku odcinka mówię o tym, że w renówce będę miał łatwy dostęp do kabiny kierowcy, a tutaj za chwilę w tym samym odcinku stawiam ścianę grodziową ze mną jak z małym dzieckiem. Jeżeli ktoś przyjeżdża, chce, żeby zrobić mu usługę, pomóc przy budowie kampera, chce tam ścianę, nie ma najmniejszego problemu. Osobiście uważam, że są plusy i minusy takiej ściany grodziowej. Byłem po obu stronach barykady, miałem najpierw Sprintera, dużo osób to krytykowało, później zbudowałem renówkę z obrotowymi siedzeniami i uważam, że i tutaj, i tutaj są plusy i minusy, jak to w życiu. Poza tym, z tego co wiem, to Darek jest budowlańcem i potrzebuje ten samochód, żeby jeździć w delegację i ma wyznaczone miejsca do postoju na noc, kantyny, prysznice, więc nawet nie musiałby budować swojego. A mimo to to zrobił, zrobił. I mimo to będzie budował prysznic w środku. Także kto jak chce, kto jak lubi. Mi to osobiście nie przeszkadza, ta ściana grodziowa zupełnie. Więc to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ciężko tak rano pozbierać myśli, dlatego już nie przedłużam. Dziękuję Wam przeogromnie. Zostawcie jakiś ślad po sobie, no i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.